No dzień dobry, witam ponownie na sezonie 16 i dzisiaj dowozimy drugą porcję logów i pojedziemy sobie znowu na Sawmills Bay, tylko tym razem już trochę lepszą drogą. Dowiozłem pierwsze kłody, to po pierwsze. Po drugie, dowiedziałem się, co się dzieje i o co chodzi z tym mostem zwodzonym, ale o tym sobie za chwilę porozmawiamy. 6700. Fajnie, fajnie. Ogólnie most zwodzony jest tutaj, na mapie nadal wygląda na zamknięty, a ja wam teraz puszczę, co trzeba zrobić, żeby go otworzyć. To trzeba zrobić, żeby otworzyć ten most. Trzeba dobić przednim zderzakiem w tego most i on się wtedy otworzy. Okazało się, że nawet nie muszę w niego dobić, ponieważ jak jechałem z drugiej strony, ponieważ okazało się, że finalnie tutaj się da przejechać, nawet nie musiałem tego mostu trafiać, po prostu hitboxem go tyśnąłem chyba w wydechu i on po prostu wziął i ten. I ten most po prostu wziął i opadł. Trafiłem go przez przypadek hitboxem i w taki oto sposób dowiedziałem się w ogóle, co trzeba zrobić, żeby go otworzyć. Więc mam już dwie części drogi otwarte. Szkoda, że nie wiedziałem tego wcześniej. Bo w życiu bym się nie domyślił, żeby opuścić ten most, trzeba po prostu w niego przywalić. A difficult run. Może lepiej nie. Dobra, to nie był dobry pomysł. Ale przynajmniej mamy część drogi, co mnie dosyć cieszy. Musiałem wziąć tą tajgę, ponieważ mało co było i w ogóle wynikła bardzo nieciekawa sytuacja, jak wiozłem te logi. Mianowicie ta przyczepa mi się prawie przewróciła, ale logi się unpakowały i się tak troszkę zsunęły do tyłu. Więc nauczony doświadczeniem i jazdą autobusem szkolnym na basen, wiedziałem, że jak przyhamuję, to ładunek z tyłu poleci do przodu, więc spróbowałem zrobić to samo i w końcu się nie udało, ale potem zjeżdżałem z dość stromej górki i te kłody same zjechały, więc nawet nie musiałem kombinować. Profit. Więc co myślę? Co myślę? Myślę, że pojedziemy sobie tą tajgą. Albo coś takiego. Bo nie wiem, czy chce mi się znowu się męczyć z tym Tatarinem. Ta tajga jest szybsza, jest ciut efektywniejsza i ma silnik z przodu. Więc ja chyba nie chcę się męczyć tym Tatarinem. Tu jest ten detour, musimy użyć, bo tam jest ten most, co nie przejdzie. Więc ja chyba wezmę tą tajgę na eksplorację. Nie wiem, czy to jest w pełni dobry pomysł, ale no.
Jeśli coś nadal brzmi z moim głosem, to dlatego, że dalej jeszcze nie wyzdrowiałem, ale teraz zamiast kaszleć kicham. Super. Mam nadzieję, że w pełni wrócę do zdrowia niedługo, no ale cóż. Na razie jest to, co jest. Więc staram się nie smarkać, ale może być w końcu taka sytuacja, że będę musiał. Także ciśniemy na garaż, odstawiamy to i się naprawię, dotankuję to wszystko i się pojedzie z powrotem. Bo tak to mi się zaraz benzyna skończy. Myślałem, żeby nie pojechać w pełni eksplorować tą asfaltówkę w tym Solas Bayu, bo może to jakoś pomoże, może to mnie doprowadzi do miejsca, gdzie jest magazyn z metalem, czy tam fabryka, czy tam whatever to jest. Szczerze powiedziawszy, mam taką nadzieję, bo jeśli będę w stanie to zrobić i będę w stanie ogarnąć kontrakt, żeby to odblokować, to będę w stanie zrobić ten most, dzięki któremu będę mógł dojechać na trzecią mapę bez konieczności przejeżdżania przez rzekę. Pytanie tylko, ile czasu to może zająć. Na razie się cieszę tym, co jest. Odstawiamy, sprzedajemy przyczepę, zawijamy przez garaż i jedziemy na eksplorację. Rozbić się przed samym garażem to byłby już wstyd. Także zostawiamy to, robimy recover i cyk. Myślę, czy... Albo nie. Chociaż może. Nie, dobra, jedziemy z tym, ile benzyny mamy. Zajedziemy tak daleko, jak się da i później po prostu będzie co będzie. Nie chcę też, żeby ten film był jakoś nad wyraz długi, ale... A, i przy okazji zgarnąłem sobie wieżyczkę. Tą, która była po drugiej stronie brzegu, konkretniej rzecz biorąc tutaj. Jest z tego klip. Klip widzieliście na samym początku filmu. No i ujawniło mi parę tasków i tak naprawdę no nie za dużo. No, tu jest jeszcze upgrade, ale nie mam nawet ciężarówki pod ten upgrade, więc jak na razie nic mi to nie da. Więc na razie, no. Na razie jest to, co jest. Ciśniemy. Jak będzie asfalt, to przynajmniej wiem, że pojadę szybciej niż 20 km na godzinę, tak jak tym Tatarinem, bo Tatarinem to była udręka. Szczerze powiedziawszy. I No, bo ta tajga jest, może pali ciut więcej, ale ma większy bak i jest o wiele szybsza. Więc mimo, że nie jest w teorii pojazdem do eksploracji, tak jednak... No cóż, no nie mam, znaczy mam wyjście, ale no, sytuacja jest taka. Dobra, teraz przez most i teraz już można cisnąć. I elegancko, i dojedziemy. Zapomniałem wyłączyć Discorda. Zapomniałem Discorda wyłączyć. Czekajcie, dam radę zrobić techniczny alt-tab? Nie dam rady. Jedziemy 40 km na godzinę. Oj, spalanie spadło. 1,9. To jest bardzo dobra ilość. Zerknijmy, jaki to jest przelicznik na litry. Może lepiej nie jechać trawą, bo teraz... O Jezus. 7,2 litra spalam na minutę. To nie jest tak źle. 1,6 to jeszcze lepiej. 1,5 to jest najniżej, jak zaczęliśmy teraz będzie pod górkę, to będzie ciut gorzej, ale... 1,5 to jest 5,7 litra, więc to jest naprawdę bardzo niskie spalanie. Przynajmniej nie trzeba już praktykować ryzykownych manewrów, więc można jechać. Ui. Dobra, trzeba było. No i ta brama, to jest fajna jest ta brama. Dobra, nie wyszło najlepiej, ale przynajmniej się udało wyhamować bez konieczności zbierania się później. Tyle dobrego. O, i cieciówka nawet jest. No i od razu jakoś tak lepiej się jeździ, jak nie musi człowiek skakać po skałach i próbować skręcać. Skoro w sumie mamy już tego, co Discorda wyłączę. Skoro już tu jestem.
No i jesteśmy na miejscu. Ja planowałem, czy by może... Nie, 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 nie chcę znowu. Ja planowałem, czy by może nie spróbować pojechać po prostu tą asfaltówką i zobaczymy, gdzie mnie to wyprowadzi, bo jest szansa, że mnie to wyprowadzi w stronę tego service huba albo coś takiego. Albo będzie rozjazd i będzie na tą drogę. Więc ja chcę tam pojechać, zobaczymy, co tam będzie i później po prostu pomyślimy, co dalej. Przynajmniej będzie jakiś progres w końcu taki większy, nie to co było ostatnio. Zresetuję się tego taska, żeby potem przyczepę nie, żeby tej przyczepy nie musieli stamtąd wyciągać, bo po prostu... Cyk. I drift. Watchtowera chyba mi nie odkryje, bo po tej stronie mapy już nie ma, ale przynajmniej zobaczę, gdzie mnie ta droga może doprowadzić. Spalanie wygląda dość dobrze w porównaniu do prędkości. Prędkość w sumie też wygląda dobrze, tylko przyczepność taka średnia. Aha, tu jest landslide i jest task. To będzie detour, czy to nie będzie detour? Czy tu się da objechać? To się chyba da objechać naokoło, to chyba nawet tak, to po prostu mogę pojechać naokoło. Ale zobaczmy, czego oni ode mnie chcą. Eastern Landslide, bo skoro jest gdzieś Western Landslide, to Eastern też musi gdzieś być. Metal Beamsy raz... O, i to jest fabryka. Czyli to nie jest jakoś tak bardzo daleko. Razy dwa. To nie wezmę razy dwa, nie wezmę nawet razy jeden, ale... Powiem tak, taki... Ten detour to może nie był aż tak potrzebny. <laughs> Dobra, to nie było trudne. Żeby się teraz... Ups. Żeby się teraz nie okazało, że wykrakałem. Dobra, tu jest jakiś zjazd i tu jest co? To jest ta fabryka? Nie, to nie jest, to jest coś innego. Ja może tu... Ja chcę zobaczyć, co to jest. Ja sobie tu chcę pojechać, zobaczymy, co tu... O Boże, ja widzę te dziury w drodze. Łomatko bosko. To chyba tamten detour prowadzi. Łoboż, co to ma być? Panie, kto to projektował? Przecież tak się nie da. O nie. Nie, nie powinienem to przewidzieć, jak patrzyłem na mapę, ale... Dobra, może to nawet nie jest aż tak źle.
A, to jest cement. Ja se chcę odhaczyć punkt, żebym ja później wiedział, co tu jest. Pyk. Cement. No, ten detour ewidentnie prowadził tu. Concrete plant. Jedziemy dalej. To chyba zawinie tutaj, ale wydaje mi się, że gdybym pojechał na tą ziemną część drogi, to tam będzie po prostu ten. Co to jest za task? The Road to Loneliness. Co to jest? Hermit's Cabin. Paliwo razy jeden z drugiego końca mapy i vehicle spare parts również z drugiego końca mapy. Aczkolwiek jeśli dobrze patrzę, to chyba się tu będzie dało dojechać tą asfaltówką. Chyba że jeszcze będzie Northern, South, chyba że jeszcze będzie no, Northern i Southern Landslide. A jeśli będzie, to tak trochę słabo będzie. Ale mam nadzieję, że nie. Ale przynajmniej wiemy, gdzie trzeba się kierować, żeby metal ogarnąć. No okej, teraz ostrożnie, żeby baku nie rozwalić, żeby nie było znowu odcinka z wyścigiem z czasem. Tak jak wtedy na sezonie 12, gdzie cisnąłem z uszkodzonym bakiem, próbując znaleźć garaż. Dobra, to nie jest takie złe, to trzeba po prostu pojechać naokoło, szczególnie z tą tajgą. Stop. No nie! Come on. Przetniemy jeszcze drugą barierkę. Dobra, zobaczymy, gdzie to wszystko prowadzi. No tak jak zakładałem, to mnie tutaj zaraz zawinie. Wydaje mi się, biorąc pod uwagę... Musi pan tą karetką jechać. Wydaje mi się, że jakby pojechać tu i pojechać tu na górę, to to mnie doprowadzi do tego. Do tej fabryki. Więc tam sobie za chwilę pojedziemy. Ja chcę sobie zresetować tego taska. I tam gdzieś jest, tam gdzieś obok tej fabryki, jeżeli dobrze widzę, jest ten gateway, który jest zablokowany. Jeśli ten gateway jest zablokowany, a on jest tam, gdzie ja pokazałem na mapie, jeśli chodzi o drugi region, to będzie o wiele prostsza droga, żeby dowieść metal i zrobić tam ten jeden most, który mnie blokuje od dotarcia do tego trzeciego regionu. Więc nie chcę jeszcze snuć jakichś zbyt dalekich planów na następne odcinki, aczkolwiek mówię, co możliwe, że trzeba będzie niedługo zrobić. Restart. Dziękuję. To wracam. Bo to był kontrakt konkretnie The Only Way i tu jest Ravine Side i tu jest jeszcze Package Sand, który jest z drugiej strony mapy. I gdzieś jest Construction Rig w drugim regionie. Ale jeżeli tutaj jest gateway, to znaczy, że tu musi być asfaltówka, bo w tej grze zawsze przy gatewayach jest kawałek asfaltu. Więc tam musi gdzieś być asfalt.
Co oznacza, że może być o wiele, wiele łatwiej w przyszłości, żeby ogarnąć całą resztę tego. I przynajmniej dojechać jakoś na drugi region. Trzeci region. I uszkodziłem se silnik. Dobra, tu zaraz będzie zjazd w lewo i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Mam nadzieję, że w okolice fabryki. Uaaaa. Nieważne. Udało się uratować. To już jest trzeci albo czwarty drift, który robię w tym filmie. Ja nie wiem po prostu. No, ciągnij. Ciągnij o ten korzeń. Ciągnij kabla. Dawaj. No, no, no. Wyjedziesz stąd, wyjedziesz stąd, wyjedziesz stąd. Brawo. Ja wnosiłbym... Czekajcie, gdzie jestem? Wnosiłbym, że to nas poprowadzi... To tędy trzeba będzie pojechać. Tak mi się wydaje, bo ta droga tutaj to co najwyżej poprowadzi mnie tutaj. A to mnie za daleko nie to mnie co najwyżej doprowadzi do tego service huba. A nie chcę robić service huba, chcę wiedzieć, gdzie jest metal. Hollow Creek Retreat. Fajne, fajne. Auto do high. Zobaczymy, co jeszcze tu będzie. Tu chyba jest po prostu park przyczep. Dobra, tu, tu, tu. Czemu ja sobie tego nie trakuję? Boże, jak głupi jestem. No tak coś czuję, bo tu tylko ta droga zawija, czyli to jest tylko z drugiej strony. Czyli service hub jest jeszcze dalej. Service hub jest po drugiej stronie tego rzeki. Nie wiem, powiedzieć tego jeziora, ale potem zrozumiałem, że to jest rzeka. Pojeździmy, pohałasujemy, pozanieczyszczamy fragmenty środowiska. Generalnie dzień jak co dzień. Zaraz sobie trzeba będzie przeplotować dalej trasę, zobaczyć, o co tu chodzi. Dobra, strzelając po tym, chyba trzeba by pojechać, chociaż czekajcie chwilę. The only way, pokaż mi to. Nie, to jest jeszcze dalej, ale to jest most. Pojedziemy tym mostem, może, mam nadzieję, że mnie to zaprowadzi tam, gdzie ja chcę, żeby mnie zaprowadził. Jak nie, to trzeba będzie wracać. Na razie jeszcze mam ponad pół baku, więc high gearem robimy i ciśniemy. Mam nadzieję, że naprawdę tam jest asfaltówka przy gatewayach, bo zawsze jak jest ten, to zawsze asfalt przy gatewayach był, więc mam nadzieję, że teraz też jest. Bo jak nie, to trochę będzie słabo, chociaż nie wiem, czy mnie to w ogóle prowadzi, to mnie prowadzi w przeciwną stronę. Chyba że to tutaj zaraz, to chyba tu zaraz zawinie, bo to jest jakaś skała, mam nadzieję. Powinienem hamować silnik zawsze jak kończę, ale jak idę na mapę.
Dobra. Są jakieś kolejne przyczepy. Normalnie park przyczep Brickleberry. Tu jest jakiś task. Water for everyone. Vehicle spare parts razy 2. I Water Carrier Trailer, który jest... To jest... A nie, dobra, to jednak nie jest przy fabryce. I coś czuję, że trzeba było jechać w drugą stronę, bo zawracamy, a to mnie zaprowadzi do tego Road to Loneliness, więc ja bym jednak, chyba jednak wypadałoby zawrócić. Pojechać w drugą stronę, pewnie przez tego service huba. Naprawić sobie silnik i zawieszenie i zobaczyć, co czeka mnie dalej. Tylko nadzieję, że to nie jest jedna, że to nie okaże się, że w połowie drogi, że tam jest ten jakiś nowy landslide czy coś takiego. Trochę wstyd będzie. Czekaj, gdzie ja w ogóle jadę? Tu, tu i przez te wysepki. Dobra. Czyli na rondzie prosto. I jeszcze po jednym damage'u. Po jednym, tyle damage'a to ja mogę brać. Dobra, jakby tu pojechać, to chyba tędy będzie najlepiej. Dobra, już widać stąd tą fabrykę. Okej, tam jest droga. Tu jest droga i chyba trzeba było... Chociaż czekajcie, pojadę se tak i pojadę se tu. O, jestem genialny. Pojedziemy pod prąd. I jest nawet korzeń w rzece, elegancko. Dawaj, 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 jedziemy. I jesteśmy dalej. Są ewidentnie jakieś ślady drogi. Teraz tylko cisnąć tędy. Wyjechać stąd. Przy odrobinie szczęścia zaraz będziemy w okolicach fabryki. Teraz jeszcze pod górę jechać.
Niestety nie ma tu w okolicy Watchtowera ani nic. Zobaczymy, jak tu w ogóle droga prowadzi. Strzelałbym, że tędy. Bo tu jest jakieś 5 rozwidleń. A tu rozwidlenie prowadzi na serwis huba. Ale tu jest jakaś wieża, to może uda się tą wieżę zgarnąć jeszcze w tym odcinku. Źle jadę, źle jadę, źle jadę. Chociaż? Czekaj. Dobra, jedziemy pod górę. Znaczy jedziemy tak jak widać fabrykę. Co ja mówię? Mam nadzieję, że to mnie zaprowadzi pod fabrykę, a nie jakoś obok. Jak się okaże, że mnie zaprowadzi obok, to trochę będzie słabo. Już mam mniej niż pół baku. A tutaj paliwo spala się o wiele szybciej na tym terenie. To chyba jednak była dobra droga. Już widać fabrykę stąd. Już widać mury fabryki. W następnym filmie może się weźmiemy za landslide albo coś takiego. Jak mam być szczery. Dobra, tu jest fabryka. Czy to jest asfalt? Ups. Czy to jest layoutowo asfalt? Są linie. A, tu jest ten carrier trailer, który ma mi to przywieźć. To jest ewidentnie asfalt i to jest ten ravine site, jeżeli dobrze myślę. Czekaj, the only way. Nie, to jest jeszcze dalej. Ale to jest fabryka z metalem. Więc tak, jeśli po drugiej stronie tego bagna jest asfalt, to jesteśmy uratowani. I nadal mimo wszystko nie wiem, o co chodzi z tamtą ciężarówką Forda, która tam stoi, bo nie mogę do niej ani wsiąść, ani nic, więc ja dalej nie wiem, o co tam chodzi. I tutaj na wjeździe na region. I co my tu mamy? Czy ja widzę asfaltowany parking? Boże, cywilizacja. Mówili, że na wschód. <laughs> Okej, jest asfalt, super. To mi się podoba. Skasujmy znak stopu w końcu. Tu jest kolejny carrier trailer, czekajcie chwilę. Ja wziąłem tego taska? Tak. I to jest ten trailer, co jest tu w bagnie. To do czego jest ten drugi? Dobra, mamy fabrykę z metalem. Super. Ja bym sobie podjechał w okolice tego, chociaż i tak, żeby zrobić The Only Way, muszę zrobić coś jeszcze, a konkretnie Maps and Mud.
Czyli to jest to. Czy muszę sobie zrobić wycieczkę po tym regionie? Ale do tej wycieczki chyba jednak sobie wezmę Tatarina albo jakiegokolwiek innego skauta, ponieważ niezależnie od sytuacji to jest jeżdżenie w kółko. Tak bardzo. A żeby to zrobić tajgą, to musiałbym sobie jednak cysternę wziąć. Więc jak na razie to ten. No, okej, dobra, już się zlękłem, że będzie jakiś nowy landslide. Na szczęście nie, na szczęście tylko kontener, który jakiś Andrzej zostawił po prostu na środku drogi. Zobaczymy, dokąd ta asfaltówka jeszcze prowadzi. Czy tu jest gdzieś jakaś... Tu jest jakaś wieżyczka za chwilę, ale to jest na górce, chciałem powiedzieć, wyszłoby na górze. Jeszcze tej wieżyczki nie widać. Zobaczymy, gdzie to prowadzi. Pojedziemy tyle, aż mi się albo benzyna, albo asfaltówka się skończy. Ewentualnie pamięć na mózgu. Strasznie, straszne drifty. Dobra, wnosząc po tym, jak kieruje ta droga, trzeba było chyba skręcić tu. Nie wiem, zobaczymy, co będzie na końcu tego. Bo tak trochę jest to zastanawiające. To jest jakaś kolejna fabryka. Ciekawe, albo jakiś magazyn, albo coś. Tak? Dobrze patrzę? Nie, no to nie jest serwis hub ani nic. To jest jakiś produkcyjny teren. Chyba że trzeba to będzie odbudować. Nie, no jest tu coś. A, ja wiem, co tu jest. To jest Blue Steel Recycling, to tu chyba kontenery są na śmieci albo coś takiego. The Way Home. International Lodestar na drugi koniec mapy. Do Lonely House'u. Dobra, fajnie. Zobaczymy, co oni mi tu dają. Wydaje mi się, że wiem, co oni tu dają, ale nie jestem pewny. Empty container. Empty containery trzeba przewieźć do któregoś kontraktu, nie wiem którego, nie będę tego teraz sprawdzał. Bo potem z tego wychodzi trash container i to się potem coś jeszcze z tym robi. Czy ja wykrakałem z tym Northern Landslide'em, czy to jest koniec mapy? No chyba jest koniec mapy. To jest ciężarówka i to jest chyba ten Toppled Giant, czy cokolwiek to tam miało być. No, to jest koniec mapy.
Tak, to jest ewidentnie koniec mapy. Więc ja się chyba będę z wami żegnał. Następny odcinek przygotuję... Albo nie, nie przygotuję może nic. Pojedziemy sobie tym... Pojedziemy sobie tą tajgą, tylko ja bym sobie przyczepkę wziął i sobie ją tam ogarnął pod transport albo coś. Albo może maka bym wziął. No nieważne, wezmę sobie jakąś ciężarówkę, przygotuję, żeby zrobić te landslide'y oba. Najlepiej oba by było zrobić, od razu odhaczyć. Oczyścić sobie całą drogę, zrobić, dojechać do tej drugiej wieżyczki z tą przyczepą i od razu przy okazji sobie odhaczyć tego Watchtowera. Więc to chyba zrobimy w następnym filmie. Ja jeszcze nie chcę mówić tak w pełni na 100%, bo jeszcze nie wiem, co będzie w następnym filmie. Zawsze komuś cegła na głowę może spaść i tak dalej. Więc zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że to, co chcę zrobić. Wydaje mi się, że dam radę się przygotować tych landslide'ów, bo to jest mniejszy ból odbytu niż transport tych przeklętych logów. Bo to, co tam było, to była jakaś tragedia po prostu. Dużo po prostu. No, także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, widzimy się w sobotę. Dzisiaj jest czwartek. Tak, dzisiaj jest czwartek. Widzimy się w sobotę najpewniej. W sobotę właśnie porobimy te landslide'y. Także trzymajcie się, cześć.